Wszyscy piłkarscy fanatycy żyją dla... Halo, tu Dortmund, tu B V B Stadion. Wielu kibiców nie mogło się doczekać, aby po ciężkim dniu oddać się swojej pasji i obejrzeć gol. Okazja, jak marzenie! No i zobaczymy, czy stworzą sobie dzisiaj jeszcze podobne sytuacje.
Drużyna przeciwna na pewno będzie od tej pory bardziej czujna.
A my widzimy teraz wyjściową jedenastkę Borussii Dortmund. Na bramce Kobel, Julian Brandt oraz Marcel Sabitzer zagrają w środku formacji pomocy. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu. Uwaga, uderza z dystansu! Wow! Strzał zmierzał pod poprzeczkę, ale bramkarz wybronił. Niepewne teraz zagranie w obronie. I ostatecznie nic z tego nie wyszło. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dobra interwencja bramkarza. Strata w takim miejscu może być piekielnie kosztowna. Jest za linią obrony, uwaga! Tak jest! W końcu mamy gola! To ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
No, nie mogą zostawiać takich luk. Słaba postawa w defensywie i nic dziwnego, że drużyna przeciwna, mająca przewagę liczebną, z łatwością pakuje piłkę do siatki.
No to mamy jeden do zera. Jest decyzja arbitra. Rzut wolny przyznany dla piłkarzy Legii Warszawa. Luquinhas. Ależ poszedł na przebój. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Ma stuprocentową szansę. Znakomicie wybroniono. Brawo.
Beachten Sie, dass heute an den Imbissständen in Ihrem Block
Wrzuca piłkę przed bramkę.
Vielen Dank für Ihre
Zagranie w pole karne. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Mało ma miejsca. Odbiór jak z podręcznika. Brawo. Wychodzi na pozycję. Jest! Tak! Piłka w W siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Na razie dwa zero. Brandt. Tracą piłkę Dortmundczycy. Luquinhas. Legia teraz w natarciu. Potężna bomba to była, Jacku, ale chyba z zamkniętymi oczami.
O tak, zdecydowanie zabrakło tu celności. Zła decyzja.
Fantastyczny futbol pokazują gospodarze w pierwszej odsłonie spotkania.
Zgadzam się z tobą, prowadzą dwiema bramkami i to bardzo dobrze oddaje różnicę. W... Dokończymy później, bo jest groźnie.
Tak jest, proszę Państwa, nie miał litości. Podwyższa prowadzenie do trzech bramek.
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny słowem, to musiał być gol.
I tak oto na B V B Stadion Dortmund właśnie zakończyła się pierwsza połowa spotkania. I piłka znów w grze. Legia musi pokazać znacznie lepszy futbol niż w pierwszej połowie. Jeśli tego nie zrobi, rozmiary porażki mogą być naprawdę kompromitujące. Rywal bez szans, piłka zmienia właściciela. Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. Okazja teraz! Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Mamy już zatem cztery do zera. Luquinhas.
No i naciskany nie zdołał utrzymać piłki w boisku. Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Czy trafi? Teraz ratuje przed stratą gola. Daleka piłka z rogu. Piłka mija bramkę. Kiepski to był strzał. Można było znacznie więcej wycisnąć z tej sytuacji. Co za błąd teraz. Stracił piłkę. Jak teraz? Pudło! Jak można było tego nie trafić? To była wyborna sytuacja.
Tyle, że chorągiewka w górze, więc bramka, która powinna paść, nie zostałaby uznana.
Z tego może coś być? Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Dobra sytuacja. Można ruszać z kontrą. I dopada do tej piłki. Popatrzmy. I dalej groźnie. Nie do wiary. Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
Powiększają przewagę. pięć do zera. Jest uderzenie, ale piłka trafia do bramkarza. Ten stanął na wysokości zadania. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Ależ zagranie, co teraz zrobi? No niepewna interwencja. I mamy gola! Nie, jednak spalony. Sygnalizuje nam to podniesiona chorągiewka.
Słuszna decyzja, choć przewinienie nie było bardzo wyraźne. Cóż, szkoda tej akcji.
Sztab trenerski wojskowych nie czeka. Będzie korekta składu. Bartosz Kapustka. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. A teraz Luquinhas. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Ale może teraz będzie szansa. Cały czas niebezpiecznie. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Golkiper niewiele tutaj mógł uczynić. Rozklepali go dwóch na jednego. Koronkowa akcja ofensywna.
I to już koniec. Borussia Dortmund do